Witajcie dziewiarki. W końcu nadeszła zima. Za oknem patrzę, dzisiaj też pruszy śnieg, więc jest szansa na to, że będziemy miały możliwość ubrać w końcu nasze piękne czapki. Mam nadzieję, że wszystkie przyłączyłyście się do tej akcji, którą Mariola i Magda rozpoczęły, czy zachęciły Was, czyli do robienia czapek. Ponieważ jest chłodno, to te czapki już w tej chwili nie tylko będą służyć ozdobie, ale też będą nas grzać, bo jak mówię, zimno się robi. W związku z tym chciałam Wam dzisiaj pokazać troszeczkę takich włóczek grubszych, takich na takie naprawdę już hardkorowe <laughs> czapki, mocne, grube, ciepłe. Ale są to też włóczki, o które bardzo często pytacie. Jest w tej chwili taki trend, żeby robić właśnie z takich bardzo grubych włóczek. Nawiasem mówiąc, też chciałabym podpowiedzieć takim dopiero rozpoczynającym dziewiarkom, że robienie na takich bardzo grubych włóczkach wcale nie jest proste. Dlatego, że żeby na nich robić, trzeba użyć również dosyć grubych drutów, czyli takich za grube to ja uznaję takie druty powiedzmy 6-7 to tak najmniej, ale również takie grube włóczki są nawet do 20 czy 25 mm. To są już naprawdę takie bardzo, bardzo grube druty i na nich się robi trudno, trzyma się je trudno w ręku, nie jest to wcale prosta sprawa, więc takim początkującym dziewiarkom myślę, że odradzam sięganie po takie najgrubsze włóczki na początek, chociaż oczywiście efekt jest bardzo szybko widoczny. Ale żeby nie przedłużać, pokażę Wam dzisiaj tak. Na przykład na czapki z propozycji takich, myślę, że dosyć ciekawych, zarówno jeśli chodzi o skład, jak i o cenę włóczki. To jest na przykład włóczka Inka z firmy Yarnart. W kilku kolorach ona pojawiła się stosunkowo niedawno. Bardzo ładnie, bardzo ładnie wygląda właśnie na czapki, na kominy. Skład jest taki, jak mówiłam, jaki panie lubicie, bo na wełniane, zauważyłam, że na takie zimowe rzeczy niekoniecznie lubicie rzeczy takie stuprocentowo wełniane, chociaż ja takie lubię najbardziej. Tutaj jest wełny 25%, więc nie ma jakiejś tam wielkiej obawy, że ta czapka będzie się mocno filcować, ona się może co najwyżej mechacić, kudłacić, bo akryl ma to do siebie. Zwróćcie też jednak uwagę, że ta czapka właśnie przez to, że ma 75% akrylu, nie będzie aż tak ciepła, jak czapki ze 100% wełny. Zwracam na to uwagę, bo to jednak ma znaczenie. Ta czapka ma służyć, tak jak powiedziałam, nie tylko ozdobie, ale również ma być po prostu ciepła. Natomiast nie bójmy się też tak bardzo tego akrylu we włóczkach, jeżeli go tam trochę jest, no to też dramatu nie ma. Tutaj jest go dosyć dużo, więc czapka będzie bardzo ładna, ale nie będzie aż tak bardzo ciepła jak czapka ze 100% wełny. I tutaj na drugim biegunie pokażę na przykład czapkę, która będzie troszeczkę cieńsza, ale też piękna i kolorowa. Natomiast tutaj już mamy wełnę.
Wełnę bardzo, bardzo dobrej jakości, 100% wełny, też kolorowa, też piękna, ten efekt będzie fantastyczny i pomimo tego, że ta włóczka jest troszeczkę cieńsza, już dla początkujących dziewiarek również się myślę, że nadaje, ponieważ ona jest na druty, wprawdzie takie 8-9 przewidziane przez producenta, ale ja myślę, że na takich piątkach, szóstkach czapkę też można zrobić, bo ona będzie wtedy ściślejsza, nie będzie hulał w niej wiatr, więc myślę, że spokojnie na takich mniejszych drutach również można zrobić. Natomiast będzie piękna, kolorowa i zapewniam, że będzie grzała. Tutaj już nie ma akrylu, to jest 100% wełny, wełna będzie oddychać, w związku z czym jak gdyby ta czapka będzie spełniać no już wszelkie wymogi. Będzie nie tylko śliczna, ale też bardzo ciepła. Kolejną wełną, która też jest z tej samej firmy, to już wełna, o której nieraz Wam mówiłam, również z dodatkiem akrylu. Dzięki temu też ona ma taki połysk, jest taka specyficzna. To jest włóczka, o której opowiadałam, że mi się strasznie podobała, bo lubię takie pawie kolory. Robiłam z niej już czapki, fantastycznie się noszą, jest przez Was bardzo lubiana. Jest to 200 gramów, w związku z czym starcza to i na czapkę, i na szalik bądź komin. Ten szalik oczywiście no nie jaki bardzo długi, tylko taki niewielki, ale jest również bardzo fajna, bardzo efektowna, w przepięknych kolorach. Zajrzyjcie na stronę, tych kolorów jest mnóstwo, tak jak mówiłam, niektóre takie, że na śniegu się nie zgubimy ani w lesie, więc dla dzieci na wszystkie okazje jest naprawdę piękna, robi wrażenie naprawdę bardzo dużo. Z takich jeszcze cieplutkich wełen też propozycja jest mieszanki takiej od firmy Mondial. Również gruba włóczka na druty 7-8 przewidziana, także to jest 60 metrów w 100 gramach, więc też taka gruba, fajna włóczka. I to również jest mieszanka pół na pół wełny z akrylem, podobnie jak ta włóczka Mille Colori Big. Natomiast tutaj są kolory już jednolite, też gruba, fajna włóczka, też bardzo ładnie wychodzi. Z niej wychodzą i kominy, i czapki, efekt szybki, więc szybko tę czapkę można zrobić. Bardzo fajna, polecam. Znowu kolejna podobna włóczka, podobna na pierwszy rzut oka, natomiast znowu to jest 100% wełny, tak? Tutaj akrylu nie mamy, taka grubość powiedziałabym podobna, natomiast tutaj już producent mówi, że druty, jakie do tego użyć, to powinny być 10-12, w związku z czym tutaj zatrzymam się na chwilę. Pamiętajcie, że to, co pisze producent, te druty, jakie proponuje, to nie są zawsze druty, których musicie używać. To jest tylko i wyłącznie propozycja. Każda dziewiarka robi inaczej. Dzianina służy różnym celom. Im będą luźniejsze oczka, tym ona będzie bardziej no, taka przewiewna, dziurawa. Nie będzie no, taka spełniać wszystkich jak gdyby oczekiwań związanych z czapką na przykład. Czapkę lepiej jest robić na troszeczkę ściślejszych, mniejszych drutach, tak żeby te oczka były ściślejsze. Komin można już robić rzeczywiście na drutach luźnych, wtedy jak gdyby sama masa tego komina no, zapełnia nam szyję, jest ciepło i nie ma potrzeby robienia tego W taki ścisły sposób. W związku z czym jak gdyby pokazuję Wam, że grubość włóczki jest bardzo podobna, tak jak tutaj, natomiast no, producent zaleca inne druty. Same musicie zrobić próbkę, do której wracam po raz kolejny, robić próbki trzeba i wtedy zobaczyć, jaki będzie efekt. Natomiast tak jak powiedziałam, tutaj mamy pół na pół wełnę z akrylem, tutaj mamy wełnę. Oczywiście jest to również włóczka droższa, no bo chcąc nie chcąc te włóczki, które są włóczkami 100% wełnianymi, no są po prostu droższe. Natomiast to już jest jakość bardzo wysoka, znowu przepiękny splot, czapki, kominy naprawdę wychodzą z tego fantastycznie. Zresztą chyba w ostatnim odcinku, kiedy Magda robiła czapkę, to robiła właśnie z tej włóczki, więc jak widzicie, my również z tych włóczek chętnie robimy, sięgamy po nie, bo są naprawdę bardzo, bardzo efektowne, więc polecam Wam. To włóczka będzie naprawdę gruba, ciepła, fantastyczna. Tak skaczę troszeczkę po tych różnych włóczkach. Pokażę Wam taką już zupełnie inną włóczkę, tak? To jest znowu propozycja firmy Alize. Strasznie tu wygnięta jest ta etykietka, przepraszam Was, że taki akurat egzemplarz pokazuję, może nie najładniejszy. To jest taka włóczka, która jest dosyć śmieszna, bo ona ma taki łańcuszkowy splot. Tutaj mamy akryl, poliamid i wełnę. Tej wełny tutaj jest 20%, więc nie tak bardzo dużo, natomiast właśnie przez to, że ona ma taki sam w sobie nadmuchany jak gdyby ten splot, no to ona będzie dosyć ciepła, bo będzie taka zwarta. No to już jest naprawdę gruba włóczka, ona jest przewidziana na druty 15-20, czyli takie naprawdę bardzo, bardzo grube. Ja robiłam sobie z tego komin i rzeczywiście robiłam na drutach chyba rozmiar 20. Nie robiło mi się łatwo, więc tak jak mówię, początkującym dziewiarkom raczej będzie trudno z tą włóczką, ale też efekty są dosyć, dosyć ciekawe. No i można rzeczywiście bardzo szybko coś zrobić. Jest w wielu, wielu kolorach, także też taka dosyć ciekawa, niedroga, na szybki efekt też bardzo fajna włóczka. Lubiana również przez Was mieszanka z firmy Yarnart, Alpina Alpaka, też gruba. Natomiast to jest taka włóczka, która ma 60% akrylu, 30% alpaki, 10% wełny. Będzie ciepła, ma tendencję takie do, powiedzmy, delikatnego mechacenia się, ale na czapki, kominy jak najbardziej się nadaje. Widziałam z niej również przepiękne szaliki i takie dodatki. Naprawdę super wygląda też szybki efekt, ona jest bardzo mięciutka. Bardzo mięciutka, przyjemna, więc też ją polecam, też w wielu kolorach, też bardzo przez Was lubiana. Wiem, że też Panie kupują ją na pledy, bo też ten efekt bardzo szybko można uzyskać. Taką włóczką, która też nadaje się zarówno na pledy, ale również na czapki, kominy, jest włóczka z firmy Alize. Również lubiana przez Was cała rodzina włóczek Lana Gold, znana przez Was, wiele kolorów. Ona już nie jest aż tak gruba jak tamte włóczki, które pokazywałam wcześniej. Jest przewidywana na druty od 5 do 7, więc znowu dla tych takich bardziej początkujących dziewiarek myślę, że będzie Bardzo fajna i ona też właśnie na czapki, na pledy, na takie zimowe, właśnie na otulacze wszelkiego rodzaju też będzie się nadawać. Przyjemna, to jest pół na pół wełna z akrylem, więc ten skład też jest bardzo, bardzo przyjemny. I bardzo podobna do niej włóczka, gdzie też szybki i taki dosyć zabawny efekt można uzyskać, to jest włóczka Flower. Ja kiedyś zrobiłam z niej czapkę, tą czapkę zrobiłam chyba półtorej godziny. Robiłam ją chyba na drutach numer 8, można też robić, myślę, spokojnie na siódemkach, ale też nic nie szkodzi, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby robić na grubszych drutach. Ona jest bardzo podobna do niej, jak widzicie, natomiast ma takie ozdobne jakby kwiatuszki, no stąd te flower nazwa, tak? Przepięknie to wygląda w wyrobie, dodaje takiego, no myślę, troszeczkę elementu humorystycznego. Fajnie wygląda zarówno dla dzieci, jak i dla osób dorosłych, no bo jest po prostu taka inna, tak? Zabawna, dodaje jakiegoś takiego, nie wiem jak to określić, no czegoś dodaje, takiego fajnego, fajnego charakteru. I jest też w takich bardzo jaskrawych kolorach, które są teraz lubiane właśnie w takim sezonie, kiedy zaczynają się już wyjazdy narciarskie, więc też polecam Wam tę włóczkę. Z takich grubych włóczek, które też mogą być dla dzieci i również może być przeznaczona jest bardzo delikatna i może być przeznaczona również właśnie też na takie wyroby, powiedziałabym, domowe, czyli pledy, poduszki, tego typu rzeczy. Przewidziana też na grube druty, ale nie tak grube jak te, o których mówiłam wcześniej. Jest włóczka Dolce, to jest taka włóczka, no to jest trudno, to nie jest wełna, tak? To już jest sztuczne włókno. Ona będzie bardzo przyjemna, miła, natomiast nie będzie grzała, tak? Ona będzie taki miała efekt bardziej dla ozdoby, powiedziałabym. Natomiast no nie będzie to ciepła włóczka, ale jest gruba, więc też ją tutaj chciałam Wam pokazać, bo też czasami o takie włóczki pytacie. Bardzo przyjemna w dotyku, więc myślę właśnie, że na takie wyroby dla dzieci też będzie fajna. Natomiast włóczką, która jest włóczką już taką ostrzejszą, też grubą, bardzo ciepłą, wełną stuprocentową, jest Irlanda. Też dużo kolorów. Ona jest dla odmiany przewidziana na druty 6 do 8. Tak jak mówię, znowu jest to tylko sugestia. Pięknie wychodzi, ona ma taki troszeczkę rustykalny charakter właśnie przez to, że jest taka surowa. Super wygląda też, bardzo mi się podoba, bardzo ją lubię. To jest bardzo ciepła wełna, ona jest taka no troszeczkę już szorstkawa, aczkolwiek nie powiedziałabym, że jest szorstka, więc też nie przesadzajmy. Również z firmy Campolmi taki już absolutny grubas, włóczka Mamut. To jest wełna z nylonem, bardzo, bardzo gruba.
I ta włóczka nadaje się również też do filcowania, do takich rzeczy, które chcemy, żeby miały właśnie taki charakter podfilcowany. Wiem, że taka włóczka też w tej chwili jest poszukiwana właśnie o takim, ona nie jest skręcona, bo zobaczcie, ona jest taka bardzo, bardzo luźno skręcona, tak? Właśnie w związku z tym ma tę tendencję do filcowania się, ale jeżeli właśnie o taki efekt nam chodzi, a wiem, że często chodzi, no to polecam Wam również tę włóczkę. Jest ich sporo kolorów, jest bardzo gruba, też można szybciutko efekt uzyskać. No i już taki naprawdę grubas z firmy Mondial. To jest też mieszanka. Ona jest przewidziana na druty 20, no to już jest bardzo gruba włóczka. Tę włóczkę oczywiście zanim zacznie się cokolwiek z niej robić, trzeba sobie przewinąć w jakiś kłębek, bo ona jest no tak zwinięta, jak widzicie, w taki zwój, natomiast ją trzeba sobie przewinąć i z niej już takie bardzo, bardzo grube wyroby można robić. Efekt uzyska się bardzo szybko. To również nie jest stuprocentowa wełna, tylko to jest mieszanka pół na pół wełny z akrylem, natomiast tutaj no, ta masa <laughs> robi swoje, także to będzie również ciepły wyrób, ciepła czapka czy komin, czy jakieś takie no, grzejące nas mocno rzeczy, także też Wam tę włóczkę polecam, jest w kilku kolorach, no jest taka dosyć niezwykła. Takich włóczek na rynku, takich grubych jest stosunkowo mało, dlatego zwracam Wam też uwagę na to. Tych włóczek grubszych jest jeszcze sporo, tutaj może tylko już tak nie wnikając już tak konkretnie, bo byśmy mogli tutaj na ten temat rozmawiać długo, długo. Jest jeszcze na przykład Living z Mondiala, świetna na czapki, również jest to mieszanka. Polecam Wam również włóczkę Malulite, to jest taka już mieszanka wełny, alpaki, poliamidu, też bardzo, bardzo ciepła. Ona wprawdzie nie jest taka gruba, ona jest cieniutką włóczką wbrew pozorom, natomiast jest taka jakby lekko nadmuchana i bardzo ciepła, bardzo ciepła. Ona już bardziej na takie kominy, na czapki też jak najbardziej się nadaje, natomiast tam troszeczkę że ponieważ właśnie jest taka cieńsza, no to już może hulać wiatr, natomiast znowu ta masa, to nadmuchanie będzie dawało ciepło, bardzo ciepła włóczka. Lubiana przez Was włóczka Andes, również gruba, ciepła, bardzo fajna. Włóczka Merino Bulki, mieszanka wełny z akrylem, też lubiana przez Was, fajna. I też taka włóczka Tweed Country, gruba mieszanka z Yarnartu, 30% wełny, 10% wiskozy, 60% akrylu. Również fajna, taka tweedowa, ja bardzo lubię włóczki tweedowe, jak widać zresztą po moim swetrze. Chętnie po nie sięgam, one też dają taki właśnie rustykalny, fajny charakter, bardzo to lubię. I nowa włóczka, która jest od niedawna z Yarnartu, też taka grubsza, Shetland Chunky. Na pewno znacie włóczkę Shetland, która też jest taką dosyć popularną, chętnie kupowaną włóczką. I ta Shetland Chunky to jest jak gdyby jej po prostu grubsza wersja, więc też na takie czapki, kominy jak najbardziej się nadaje.
Tych włóczek oczywiście jest więcej, ale tak jak powiedziałam, no można by o tym mówić i mówić i mówić i nie skończyć. Zaglądnijcie na stronę, pamiętajcie, że grubsze takie włóczki zaczynają się powiedzmy tam. Dla mnie gruba włóczka to jest taka, która ma poniżej powiedzmy no 90 metrów na 50 gramów. Tak, to są już takie grube włóczki. Tutaj na przykład ta najgrubsza włóczka ma 25 gramów w 200, przepraszam, 25 metrów w 200 gramach, tak? Czyli no jest bardzo, bardzo grubą włóczką, także na to zwracajcie uwagę, jeśli chodzi o poszukiwanie grubej włóczki. Jak mówimy o tych grubych włóczkach, jak mówimy o czapkach, to chciałam Wam dzisiaj również pokazać taki sposób nabierania oczek, który powoduje, że nasze czapki wyglądają w cudzysłowie jak ze sklepu, czyli włoski sposób nabierania oczek. I pokażę Wam ten sposób taki, gdzie mamy ściągacz oczko prawe, oczko lewe, ale również jak można w prosty sposób zrobić, żeby były dwa oczka prawe, dwa oczka lewe, czyli taki ściągacz 2 na 2. Także zapraszam do kolejnej części. Żeby nabrać oczka w sposób włoski, tak jak chcę Wam pokazać, nie potrzebujemy żadnych dodatkowych nitek, bo takie sposoby też są, ale ja Wam chciałam pokazać taki najprostszy. Bierzemy po prostu nitkę, tak jakbyśmy nabierały normalnie w taki tradycyjny sposób oczka. Robimy sobie taką pętelkę, tak żeby zawinąć sobie tylko początek, tak? I zaczynamy nabieranie oczek. Robimy to w ten sposób. Pierwsze oczko, które nam powstało, tutaj będzie miało taką, widać, pętelkę, czyli to będzie oczko lewe. Ponieważ pierwsze było prawe, to oczko będzie lewe. Następne oczko z tyłu brane z tej nitki będzie oczkiem prawym. Widać, że tutaj będzie miało taką pętelkę znowu. Kolejne oczko, oczko lewe. Kolejne oczko z tylnej nitki, oczko prawe. I znowu oczko lewe, oczko prawe, oczko lewe, oczko prawe, lewe, prawe, lewe, prawe. Jeszcze raz wolniutko, tak? Pod spodem lewe, z tylnej nitki, prawe. Nie będę tych oczek robić w tej chwili jakoś bardzo dużo, bo mogłoby nam to mnóstwo czasu zająć. Tu było ostatnie oczko lewe, prawe, przepraszam, więc teraz robimy lewe i to lewe musimy jakoś zabezpieczyć, więc to lewe to robimy po prostu tak jakby, no prawie że normalne oczko, tylko żeby je tak zamknąć, tak, żeby ono nam tutaj nie latało. Oczywiście, gdybym zrobiła tych oczek więcej, można by robić również na okrągło, ale tak jak powiedziałam, no bardzo długo trwałby ten film, nie o to nam chodzi, chcę Wam pokazać zasadę. W związku z tym będę robić na płasko. Odwracamy robótkę i w kolejnym rzędzie pilnujemy, żeby wziąć odpowiednią nitkę. Często mi się zdarza też, że biorę nie tą, co trzeba. I teraz widzimy tutaj po tych pętelkach, tak? Widzimy, że pierwsze oczko jest oczkiem prawym, drugie oczko będzie oczkiem lewym. Przerabiamy pierwsze oczko normalnie na prawo. Drugie oczko, uwaga, nie przerabiamy go, zdejmujemy je z druta, a nitkę dajemy z przodu. Tutaj można sobie przytrzymać, żeby nam to nie naciągało się, żeby ten brzeg ładnie leżał. Tak? I przekładamy po prostu nitkę. Kolejne oczko przerabiamy na prawo. Kolejne oczko, tu nitkę przekładamy do przodu, zdejmujemy i nitka przechodzi z przodu. Kolejne oczko na prawo, nitka do przodu, zdejmujemy oczko lewe z nitką z przodu, oczko prawe, zdejmujemy z nitką z przodu, oczko prawe, zdejmujemy z nitką z przodu, czyli lewe, oczko prawe, zdejmujemy oczko z przodu, nitka, znowu oczko prawe, zdejmujemy, prawe i to ostatnie jest lewe, więc je zdejmujemy. Uważamy, żeby ona nam tutaj nie spadała. Przechodzimy znowu na drugą stronę. W kolejnym rzędzie przerabiamy oczko na prawo, zdejmujemy znowu oczko lewe z nitką z przodu, oczko prawe, oczko lewe zdjęte z nitką z przodu, oczko prawe, oczko lewe zdjęte z nitką z przodu, oczko prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe. To lewe zdejmuję sobie, tak? Przekładam robótkę.
I teraz tak, tutaj widać, że już taki ładny brzeg powstaje. Teoretycznie rzecz biorąc, gdybyśmy teraz zaczęły robić normalnie ściągacz, czyli już w tej chwili oczka prawe, oczka lewe, no to powstanie nam właśnie taki ładny brzeg, równiutki do czapki. Ten brzeg będzie dosyć elastyczny, będzie bardzo fajnie wyglądał. Można łączyć, tak jak mówiłam wcześniej, na okrągło. Ja czasami robię tak, że właśnie przerabiam tylko pierwszy rząd w ten sposób, nie łącząc na okrągło, tylko dopiero w tym momencie łączę robótkę. Również to później nitką można wykończyć, jest to moim zdaniem łatwiejsze. Ja robię zazwyczaj w ten sposób, że nie łączę od razu, tylko dopiero po właśnie przerobieniu tych pierwszych dwóch takich jak gdyby startowych rzędów. No ale co teraz, jeżeli chcemy mieć ten ściągacz podwójny? Ten ściągacz podwójny również uzyskujemy z tego. Robimy to w ten sposób. Znowu zwracamy uwagę, która nitka jest która. I teraz zobaczcie. Pierwsze oczko jest oczkiem prawym. Przerabiam je na prawo. Ale drugie oczko jest oczkiem lewym, a ja chcę mieć oczko prawe jako drugie. Co w związku z tym robię? Wbijam się z tej strony. Delikatnie przytrzymuję sobie tutaj to lewe oczko, drugie. Ściągam je sobie z druta i zakładam z powrotem na ten drut. A tu już mam to oczko prawe, tak? I przeciągam je tutaj. Przerabiam to oczko na prawo. No i mam dwa oczka prawe. Kolejne oczko to jest to oczko lewe, które zdjęłam, czyli przerabiam je na lewo. Ładnie sobie tutaj dociągam. Lewe kolejne to jest po prostu lewe, które było na drucie, czyli przerabiam je na lewo. Kolejne oczko jest prawe, które było na drucie. Przerabiam je na prawo. Kolejne oczko jest lewe, a ja potrzebuję prawe, czyli robię znowu to samo. Wbijam się tutaj, to lewe jakby pomijam, tak? Wbijam się z tej strony w oczko prawe. To oczko lewe delikatnie sobie tu ściągam i zakładam na drut. Wracam z tym oczkiem prawym. Przerabiam oczko na prawo. Mam dwa oczka prawe, dwa oczka lewe, dwa oczka prawe. I znowu lewe, lewe, prawe. Tu mi brakuje prawego, robię to samo, tak? Prawe, tu ściągam, wracam, prawe. I znowu lewe, lewe, prawe, brakuje mi prawego, przeciągam, prawe, lewe i lewe. No, oczywiście oczko brzegowe przerabiamy, no każdy tak jak lubi. Przerobię jeszcze jeden rządek, żebyście zobaczyły, jak to wygląda, ale to już zrobię tak, że tak powiem, szybciutko. Tylko po to, żeby pokazać Wam efekt.
I zobaczcie. Oczywiście trzeba by tutaj tego przerobić więcej, żeby ten efekt był taki widoczny, natomiast no jak myślę, że nie o to chodzi. Ale tutaj mamy po prostu ściągacz nabrany metodą włoską, gdzie właśnie ładne jest wykończenie tego brzegu, ale ten ściągacz jest 2 na 2. Także myślę, że spokojnie jak prześledzicie sobie ten filmik, zobaczycie, że można to poćwiczcie. Zobaczcie, że można nabrać właśnie taki ładny ściągacz sposobem włoskim, bez używania żadnych dodatkowych nitek i można to zrobić później ten ściągacz zarówno 1 na 1, jak i 2 na 2. Mam nadzieję, że to, co pokazałam Wam, przyda się w kolejnych fantastycznych wyrobach. Koniecznie przychodźcie do nas, dzielcie się, poprzysyłajcie nam zdjęcia. Przypominam, że działa już drugi sklep w Krakowie przy ulicy Dietla 20. Mam nadzieję, że nie mylę numeru. Kolega mi tu podpowiada Dietla 5. 50. Wstyd straszny, ale ja tutaj pamiętam, że jest 20. Wybaczcie mi, nie pracuję na co dzień w Krakowie, byłam tylko tam na otwarciu. Dietla 50. Zresztą na stronie jest zawsze dokładny adres i przypominam Wam, że 23 stycznia w sobotę będzie pierwsze spotkanie właśnie w tym nowym sklepie w Krakowie. W związku z czym wszystkie panie, które mieszkają w Krakowie i okolicach, ale nie tylko, bo przecież wiem, że na spotkania przyjeżdżacie z różnych innych miast, bardzo serdecznie Was zapraszam. Zapraszam również do podsyłania pomysłów na to, co chciałybyście zobaczyć, czego byście się chciały nauczyć. Oczywiście to nie mogą być bardzo długie filmy, te filmy muszą być krótkie, no siłą rzeczy. Natomiast zachęcam Was do tego. W kolejnym odcinku pokażę Wam również, ja bądź któraś z moich koleżanek, pokażemy Wam włóczki Phildar. To jest nowa firma, która jest w tej chwili w ofercie sklepu. Na stronie już większość włóczek jest widocznych. Nie wszystkie niestety, myślę, chyba jeszcze są w takiej pełnej ofercie, ale już powolutku początek roku za nami, ten najtrudniejszy okres, więc myślę, że ta oferta będzie bardzo fajna. Zaglądajcie, fajne, ciekawe włóczki w dobrych cenach, więc nic tylko kupować. A przybliżymy Wam je w następnej części. Miłego dziergania, do zobaczenia!